Dzień dobry, nazywam się Beata Nowicka-Misiewicz. Przedstawiam się, bo może jesteście tutaj pierwszy raz na kanale. Pomagam głównie kobietom odzyskać poczucie kontroli nad apetytem i spokój w temacie jedzenia, ale tak ogólnie zajmuję się też rozwojem osobistym, szczególnie szeroko rozumianą, przyjazną, życzliwą, zdrową asertywnością. I dzisiaj nowe nagranie. W tym nagraniu posłużę się pewnym schematem, który zobaczyłam na Instagramie, za chwilkę też go zobaczycie. Ja jestem autorką programu Emocji się nie je, gdzie właśnie pomagam odzyskać poczucie kontroli nad apetytem i spokój w temacie jedzenia i tam jeden z modułów poświęcony jest schematowi zajadania emocji, ale tam to jest taki schemat, który ja zobaczyłam, ja też stworzyłam, rozpisałam, tak jak ja go widzę, a celem tego jest uzyskanie samoświadomości, czyli zobaczenia, jak ten schemat wygląda u mnie i dzięki temu, co mogę zrobić, żeby ten schemat przerywać na każdym jego etapie. I to jest inny schemat, a tutaj taki schemat dotyczący emocji bardziej ogólny, ponieważ myślę, że odnosi się do zajadania emocji, ale też do innych może nałogów czy innych zaburzeń zachowania. I teraz możecie zobaczyć ten schemat. On pochodzi z Instagrama takiego konta Strefa Emocji. Nie wiem, czy autorką tego schematu jest właśnie Strefa Emocji, nie wiem, jakie jest jego źródło, nie był opisany. Niemniej jednak na tyle przykuł moją uwagę, że zrobiłam sobie zrzut ekranu i zaczęłam o tym rozmyślać. I właśnie chcę się dzisiaj podzielić takimi rozmyślaniami z Wami, żebyście też mogli, mogły zobaczyć, jak to wygląda w Waszym życiu, również tak jak przy tamtym schemacie z kursu, po to, żeby uzyskać pewną samoświadomość, bo często macie, myślę, w takie w głowie pytania, co się ze mną dzieje, dlaczego ja tak postępuję, nie rozumiem siebie, po co ja to robię, czemu, czemu tak właśnie się zachowuję, chociaż na przykład wiem, że to mi szkodzi, skąd ta moja bezsilność? I myślę, że kiedy zrozumiemy, jaką to pełni rolę w moim życiu, to zachowanie, to trudne zachowanie, które jest moim problemem, kiedy zrozumiem, jako to, jaką to pełni rolę, to mogę bardziej świadomie właśnie decydować, podejmować decyzję, czy ja wchodzę w to zachowanie, czy ja szukam jakiegoś innego, konstruktywnego sposobu, żeby zaspokoić potrzebę, którą posiadam, ale żeby nie robić te, to w sposób, który jest krzywdzący na przykład. Więc w tym schemacie co mamy? Po pierwsze, mamy nadmiar emocji.
Nadmiar emocji. Wszyscy przeżywamy emocje i to w większości, jakby, może, może inaczej, nie w większości, ale bardziej bogaty jest świat tych nieprzyjemnych emocji ze względu na to, że one pełnią ważne role w naszym życiu, takie role informacyjne, zwracające uwagę, są poniekąd jakimiś drogowskazami, podpowiedziami, że musimy na coś zwrócić uwagę i żeby w związku z tym jakoś się zachować. Więc tych nieprzyjemnych emocji jest całkiem sporo, te przyjemne są łatwiejsze do zniesienia, ale jest tak, że niektórzy mają ich więcej niż inni, albo w jakimś momencie życia więcej niż inni. Więc skąd się bierze ten nadmiar emocji? Ja myślę o takich dwóch głównych przyczynach. Pierwsza przyczyna to jest taka, że niektórzy z nas rodzą się bardziej wrażliwi, bardziej emocjonalni. A to są osoby, które wprost piszą, zawsze bardzo mocno przeżywałam. I oczywiście to też znowu ma różne odcienie. To może być większa reaktywność emocjonalna, czyli takie szybsze zapalanie się, albo szerszy wachlarz emocji, albo większa empatia i współodczuwanie, czyli przeżywanie bardziej tego, co dzieje się u innych. Ale też są różnice takie w kolorze tych emocji, czyli są osoby, które się częściej i więcej złoszczą, inne są bardziej lękliwe, inne melancholijne, inne znowu nieśmiałe, inne też radosne i czasami ta nadmierna radość i optymizm może być jakimś problemem, tak? No bo to w pewnych sytuacjach staje się problemem, jeśli w otoczeniu nie ma przyzwolenia na przeżywanie tych emocji, czy to przyjemnych, czy nieprzyjemnych. Kiedy słyszymy nie złość się, albo co się tak cieszysz, jak głupi jakiś, tak? Albo nie wstydź się, no dalej, śmiało, albo po co się martwisz, po co to tak przeżywasz, albo czemu płaczesz, przecież inni mają gorzej od ciebie, tak? Czyli kiedy um, to jest, to staje się problemem wtedy, kiedy nie mamy przestrzeni wokół siebie i nie mamy zrozumienia na przeżywanie tych emocji i szukamy jakiegoś sposobu, żeby sobie z tymi emocjami poradzić. I często właśnie osoby przeżywające tak z urodzenia, że tak powiem, z genetyki, dużo emocji, często emocje, ponieważ nie mają zrozumienia, no to też nie mają takiego nauczyciela, nie mają wsparcia, jak mają radzić sobie z tymi swoimi emocjami. Dlatego też mogą szukać takich sposobów odcinania się od emocji. Czyli jedna to jest to, z czym się rodzimy. Drugie to jest to, co się wokół nas dzieje, bo różne sytuacje życiowe mogą wywoływać więcej tych nieprzyjemnych emocji. Czyli z jednej strony mogą to już być w, w dzieciństwie takie trudne sytuacje, dysfunkcyjny dom, to może być w tym często spotykany w Polsce dom alkoholowy, to może być jakaś przemoc domowa, rówieśnicza i tak dalej. I Czasem to też może być coś, co z pozoru wygląda ok, ale tak naprawdę emocje się biorą z tego, że moje potrzeby są niezauważane, nierespektowane i niezaspokajane, dlatego ja przeżywam dużo emocji, chociaż z zewnątrz wydaje się, że wszystko w moim domu, w mojej rodzinie jest ok. I teraz jest tak, tak jak sobie, bo wiecie, to czym ja się teraz dzielę z Wami, to są moje do, przemyślenia w oparciu o moje doświadczenia, ale też doświadczenia osób, z którymi od lat pracuję, bo tych historii naprawdę wiele poznałam. Więc wiem, że są osoby, które um, powiedzmy jeszcze są takie, które w dzieciństwie mają pewne mechanizmy radzenia sobie z emocjami, pewne mechanizmy obronne, takie dosyć konstruktywne, które nie mają jakichś dużych takich konsekwencji negatywnych, bo ktoś w tej trudnej sytuacji domowej, emocjonalnej w związku z tym na przykład idzie w rozwój taki intelektualny, w naukę, w bycie tym bohaterem rodzinnym i jakoś to jeszcze powiedzmy funkcjonuje, tak? Ale są osoby, które już od dziecka korzystają z takich nałogowych metod radzenia sobie z emocjami, czyli na przykład od dziecka zajadają emocje, no bo tym się też zajmujemy. Są tacy, którzy mówią, że zajadają od przedszkola, albo idą w zaburzenia odżywiania innego typu, tak? Albo w autoagresję, czyli możemy też powiedzieć, że są osoby, które powiedzmy jakieś takie w miarę konstruktywne mają mechanizmy radzenia sobie z emocjami w dzieciństwie, w okresie nastoletnim, albo są też tacy, którzy już wtedy wykazują te destrukcyjne metody. Natomiast pewnie jest tak, że w którymś momencie no już te mechanizmy, które do tej pory działały, przestają działać, tak? I potrzebne są inne mechanizmy odcięcia się od tych emocji, czyli ulgi, odczucia ulgi w tym bólu, który odczuwam. I wiadomo, że w momencie, kiedy rośniemy, kiedy przychodzi do nas ten wiek nastoletni, dorosłość, pojawiają się kolejne wyzwania. I tak jak mówię, te dotychczasowe metody mogą nie wystarczyć, pojawiają się inne. Tak jak ja miałam, to jest właśnie ten mój przykład, że ja sobie całkiem dobrze radziłam do czasu wyjazdu na studia, powiedzmy, tak? Nie kojarzę, że miała jakiekolwiek takie destrukcyjne zachowania. Natomiast właśnie kiedy nastąpiło przesilenie, kiedy pojawiło się coś jeszcze, czyli akurat tutaj takie kłopoty w związku, odczucie samotności, to pojawiły się, pojawiło się zajadanie emocji, jak, czyli sposób na przyniesienie ulgi w tym bólu, którego doświadczałam, bo doświadczałam tego wręcz jako fizyczny ból tutaj w sercu, w klatce piersiowej, tak? Czyli pojawiają się te zachowania, które odcinają od emocji, które przynoszą ulgę w bólu. To może być właśnie zajadanie emocji, zapijanie emocji, to może być hazard, praca, seks, internet, każde uzależnienie.
Też autoagresja, tak? Bo autoagresja to jest te, to, to zachowanie, które ma przynieść ulgę, bo ten odczuwany ból fizyczny jest łatwiejszy do zniesienia niż ból psychiczny. W związku z tym ten moment na przykład nacinania się, przypalania <clears throat> papierosem czy żelazkiem, bo to naprawdę są różne sytuacje, przynosi to odczucie ulgi w bólu. I <clears throat> myślę, że tych metod jest o wiele więcej. I tak jak w ogóle będę Wam tutaj jeszcze opowiadać, jeśli cokolwiek Wam więcej przychodzi do głowy, czy jeśli się utożsamiacie lub jeśli chcecie coś dodać, no to zapraszam po prostu do, do zostawiania komentarzy, żebyśmy wspólnie tworzyli tutaj wartość. Natomiast jest właśnie ten drugi element, czyli zachowanie, które ma przynieść ulgę w odczuwaniu bólu. Ten ból przez każdego będzie rozumiany pewnie inaczej. Ja uciekałam od złości głównie i od smutku. No ale właśnie co się pojawia? Pojawia się taka pustka i tutaj przypominają mi się słowa Brené Brown z jednego z jej wystąpień, że na przykładzie amerykańskiego społeczeństwa, że amerykańskie społeczeństwo jeszcze nigdy w swojej historii nie było tak otyłe, uzależnione i odrętwiałe. Użyła takiego słowa numb, tak? Odrętwiałe. Odrętwiałe w emocjach, tak? Odcięte od siebie. No ale emocje to jest no, bardzo ważna część naszego życia. Kiedy odrzucamy emocje, odrzucamy też część siebie. Kiedy odrzucamy nieprzyjemne emocje, odrzucamy też przyjemne, no bo nie da się odciąć tylko od jednego. W związku z tym ja bym powiedziała, że to nasze przeżywanie się tak wypłaszcza. Przeżywanie się wypłaszcza, nie ma jakichś silnych emocji, nieprzyjemnych, ale nie ma też przyjemnych. Robi się tak pusto w życiu, tak? W związku z tym pojawiają się sposoby na to, żeby sobie tej emocji, tego przeżywania w życiu dodać, żeby się coś działo, żeby życie było jakieś bogatsze, tak? I teraz tak, jak ja sobie myślałam o tym, co, co wtedy się robi, to też widzę takie dwie drogi. Albo robi się dokładnie to samo, przy pomocy czego się od emocji odcina, albo coś innego. Co ja mam na myśli? Jak myślę o jedzeniu, to przecież jedzenie z jednej strony przynosi ulgę. Tą ulgę odczuwa się często już w momencie szykowania jedzenia, tak, przyszykowywania jedzenia i samego jedzenia. To jest ta, ta ulga, ten oddech, to odcięcie od emocji. Ale z drugiej strony dla wielu osób jedzenie jest czymś, co dostarcza emocje. O jedzeniu się myśli, ogląda się programy telewizyjne, przegląda się internet, zapisuje się przepisy, kupuje się książki, um, Gotuje się, dzieli się opowieściami o jedzeniu, robi się zdjęcie jedzenia, podsyła się jedzenie i nagle okazuje się, że to jedzenie dostarcza tej wielkiej przyjemności, tej ekscytacji w życiu, tak? Czyli wypełnia jakąś pustkę. Albo osoby, które właśnie doświadczają tej autoagresji, że z jednej strony akt autoagresji jest um, odcięciem od bólu, ale z drugiej strony jest sposobem na poczucie czegoś, tak? Kiedy już się odcinam od bólu i jestem w tych swoich emocjach odrętwiała, to potem też sięgam e, po jakieś zachowanie autoagresywne, żeby coś w końcu poczuć. Żeby poczuć, bo ja już nie czuję. A, a często właśnie oso- osoby odcinające się od emocji, no to też właśnie nie czują doznań z ciała, są też odrętwiałe po prostu na to swoje ciało i, i muszą mieć silniejszy bodziec, czyli jakiś na przykład bodziec autoagresywny, e, który pozwoli im coś poczuć. E, więc widzę z jednej strony e, takie przypadki, kiedy używa się tego samego po obu stronach tego schematu, ale też widzę sytuację, kiedy się używa czegoś innego. Na przykład osoba zajadająca emocje może na przykład, aby dostarczyć sobie ekscytacji w życiu, pozwalać sobie na drobne kradzieże w sklepie, żeby poczuć dreszczyk emocji. Albo może, nie wiem, romansować w internecie, albo flirtować, żeby poczuć dreszczyk emocji, żeby coś poczuć. To są takie uzupełniające się zachowania też, tak? Że jestem, um, wiem, że mam kłopot, tak? Zajadam emocje, to jest mój problem, ale równocześnie robię, uwielbiam zakupy w sklepie i to też jestem wobec tego bezsilna, albo w takim prawdziwym, albo internetowym. Ten moment, kiedy kupuję, kiedy to do mnie na przykład przychodzi, kiedy otwieram paczkę, kiedy przymierzam, to ja czuję wtedy emocje. I pewnie to samo można mówić o alkoholu, o hazardzie, o seksie, o pracy, tak? Odcinam się od tego, żeby nie przeżywać, ale żeby coś przeżyć, to muszę coś znowu zrobić. I często to jest właśnie z kategorii tej samej, bo jeżeli się od czegoś uzależniamy, to to coś dominuje nasze życie. Staje się często jedynym sposobem na regulowanie emocji, bo regulowanie emocji to jest z jednej strony odcinanie się od tego, co nieprzyjemne i dostarczanie sobie tego, co przyjemne.
I dlatego można czuć bezsilność wobec jedzenia, bo jeśli się od niego uzależniłam, uzależniłam, czyli stało, jedzenie stało się jedynym sposobem, żebym nie czuła i żebym poczuła. Alkohol też, żebym nie czuła, ale też żebym coś poczuła, na przykład pewność siebie, żebym się, nie wiem, poszła pobawić, żeby, żeby się coś zadziało, takie zachowania ryzykowne, tak? Także myślę, że warto mieć taką świadomość, zobaczyć taki schemat, żeby też umieć się zatrzymać. No bo co jest odpowiedzią tak naprawdę na takie błędne kółeczko? A, no właśnie, bo to jest przecież kółeczko, czyli też jak dostarczam sobie tych emocji, to mogę mieć znowu problem z tym, że jest ich za dużo i mogę się chcieć od nich odcinać. To tak na przykład też jak z zajadaniem, zobaczcie. Coś się, nie wiem, w życiu wydarza, zajadam, czuję w tym momencie ulgę, ale często po tym czuję złość na siebie, wstyd, poczucie winy, dołek um, i tak dalej, i tak dalej. Całą masę nieprzyjemnych emocji, które też tak są nieprzyjemne, że znowu szukam jakiegoś sposobu, żeby ukoić. To tak jak się mówi o alkoholiku, prawda, że alkoholikowi trudno wytrzeźwieć, bo jak on trzeźwieje, to dochodzi do niego świadomość tego, co robi, to generuje znowu tyle nieprzyjemnych emocji, że znowu pije, żeby się od tego odcinać, tak? Więc to jest takie błędne koło. Błędne koło, a tak naprawdę co jest rozwiązaniem? Rozwiązaniem najprostszym tutaj w tej, w tej sytuacji jest przeciąć to koło, zatrzymać je w momencie, kiedy po prostu pojawiają się emocje w związku z różnymi sytuacjami życiowymi. Kiedy w relacjach z bliskimi, w pracy, w rodzinie, z przyjacielem i tak dalej, i tak dalej, doświadczam różnych emocji, czasem po prostu z obcymi, nie wiem, na przystanku w sklepie jakaś trudna sytuacja, pozwalam sobie poczuć emocje. Poczuć, nazwać, poddychać przy tej emocji, poobserwować ją, opowiedzieć o niej komuś, zapisać, a zastosować jakąkolwiek konstruktywną, zdrową metodę radzenia sobie z emocjami, a jest ich nieskończenie wiele, to nie muszę wchodzić w ten schemat. Początek to jest też zaakceptować siebie, na przykład jako osobę wrażliwą, emocjonalną, reaktywną emocjonalnie, osobę, która częściej niż inni się złości, albo częściej niż inni się boi, albo częściej niż inni jest smutna, albo nieśmiała. Zaakceptować siebie, bo jeśli siebie akceptuję, przyjmuję siebie taką, jaka jestem, z taką emocjonalnością, jaką mam, to mogę też w tej akceptacji po prostu przestać ze sobą walczyć, przestać walczyć, przestać się odcinać Tylko mogę zacząć szukać tych zdrowych metod na radzenie sobie z tym. I wtedy te inne metody odcinania się nie będą potrzebne, bo jeśli ja emocje poczuję, przyjmę, nazwę, poobserwuję, poczekam aż minie, albo wyładuję, albo w jakikolwiek inny sposób sobie z tą emocją poradzę, to ten cały schemat poza tym nie będzie mi potrzebny. Także jeśli nie wiecie, czemu w jakiś sposób się zachowujecie w związku z tym zachowaniem, na przykład zajadaniem emocji, nadmiernym jedzeniem, jeśli czujecie bezsilność wobec tego, wobec alkoholu, wobec innego takiego zachowania, to dlatego, że ono pełni ważną rolę, pełni rolę regulatora emocji. I tak długo jakby, jak nie nabędzie się sposobów zdrowych radzenia sobie z emocjami, to trudno mówić o jakiejś silnej woli, o, o takim spokoju w tym temacie, tak? No i to jest chyba najważniejsze, co chciałam powiedzieć. Patrzę sobie w notatkę, ale wydaje mi się, że, że to jest najważniejsze. Ja dzisiaj krótko wspomniałam o autoagresji, ale będę też przygotowywać osobne nagranie, ponieważ to, czego też doświadczacie często, to jest autoagresja poprzez jedzenie. I to jest coś, co Was przeraża, czego się wstydzicie, czego nie rozumiecie. To, że jesteście wobec siebie autoagresywne, że jesteście masochistyczne, no zależy po prostu jakiego słowa użyjecie i to myślę, że zasługuje też na osobne nagranie. Także dzisiaj e, dziękuję za uwagę. E, zapraszam do komentowania, do dzielenia się, do pozostania tu, tutaj dłużej ze mną. E, możecie korzystać z wielu tych bezpłatnych materiałów, ale e, pamiętajcie też, że jest program Emocji się nie je, taki program, który jest procesem, przez który ja przeprowadzam krok po kroku, żeby osiągnąć to, o czym mówimy, ten spokój w temacie jedzenia, a co za tym idzie, poczucie kontroli nad apetytem. Udzielam wsparcia, bo opieram się na moim własnym doświadczeniu, gdzie z tego problemu wyszłam, na mojej wiedzy psychologicznej, ale też na takiej wiedzy i doświadczeniu wynikającej, wynikających z tego, że ja już długo pracuję z osobami i też poznałam wiele historii i poznałam też wiele historii, które się dobrze zakończyły, więc to wszystko wykorzystuję, żeby pomagać innym. Także dziękuję dzisiaj za uwagę, pozdrawiam, pa.